Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise. No i witajcie w kolejnym odcinku z FIFA 15 demo. No, przepraszam was, że nie było odcinków 5 dni, no ale to wszystko przez to, że oczekiwałem na wyjście web appa i następny odcinek miał być z web appa FIFA 15. No niestety jej po raz kolejny nas zawiodło. No i ten web app miał być w niedzielę. Nie było go, miał być w niedzielę o 19. Następnie pojawiły się informacje nawet na Futheadzie, że będzie 17. 17 był wczoraj, czyli miał być w środę. No i w środę, jest dzisiaj już czwartek, też jak widzimy go nie ma. Z kolei później miał być do północy, do środy mieli to zrobić, jest 18, jest czwartek, jest godzina teraz 15, kiedy to nagrywam, patrzę na internet i webappa dalej nie ma, więc nie wiem, co oni tam robią. Prędzej wyjdzie ta FIFA niż ten web app. Więc to będzie naprawdę nieźle. No i dzisiaj taki skład wybrałem, ostatni odcinek z dema Ultimate Teama. Teraz już tylko dwa odcinki nam zostały do zagrania. I to będą pojedyncze mecze, już nie Ultimate Team. No i dzisiaj przetestujemy sobie Reusa, no i tą dwójkę na ataku, jest nimi Aguero oraz Messi. Aguero ma 87 overall, a będzie miał tego overalla chyba 86. Chcę też sprawdzić, jak się spisze Reina na bramce, no i Jesus Navas, a więc co, zagrajmy znowu cały mecz bez żadnych skrótów. No i tym razem weźmy sobie Paris Saint-Germain. Oj, trochę nie dobrałem ze strojami. Nie Chelsea, Chelsea już było. Albo Manchester, nie, Manchester nie, bo tam będzie dwa Aguero. To PSG weźmy. No i mogą być takie stroje czarne na białe, będzie fajnie wszystko widać. O, pierwszy raz widzę tą arenę, naprawdę spoko się prezentuje. Fajna jest ta piłka. Dokładnie taka sama jak była na Next Genie, na PS4, kiedy to my jeszcze mieliśmy normalną wersję FIFA na PC-ta.
Welcome everyone, I'm Martin Tyler.
No i co?
He's Alan Smith, and we're going to talk about this today.
Zaczynamy pierwszy mecz. Testujemy dzisiaj właśnie Messiego i Aguero, tą dwójkę na ataku, tych dwóch Argentyńczyków.
Color commentary. Hi there, Martin. Yeah, things okay atmosphere.
No jeden naprawdę fenomenalnie spisał się, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Świata, no drugi trochę gorzej, bo nie zdobył chyba nawet bramki. No ale w tamtym meczu może nie było za dużo ciekawych akcji, no ale dzisiaj postaram się jakieś bramki zdobyć. Już tutaj pierwsza okazja. Bardzo fajne mają stroje PSG. Takie podobne do reprezentacji Polski. No i słyszałem w ogóle, że w FIFA 15 ma być właśnie dostępne mogą być stroje reprezentacyjne, że będziemy mogli sobie kupić strój reprezentacji Polski, gdzie jak w FIFA 14 i 13 było, że można było grać tylko
Aguero is one of the best players in the world.
Tylko strojami, jeżeli chodzi o... tylko strojami klubowymi, to tak teraz w FIFA 15 dodadzą to, że tych stroi będzie więcej, ze względu na to, że nie będzie już samych stroi klubowych, ale będą też reprezentacyjne. No i tak mówiłem to już dużo razy, ale dla tych, którzy nie wiedzą, jeżeli chodzi o serię z FIFA 15, będzie na początku sam Ultimate Team. Będę chciał to zrobić tak, jak ma PLK Damian, jak miał na swoim kanale, coś podobnie. W sensie takie rzeczy robi dużo osób, ale PLK Damian to był taki pierwszy przykład, który mi przyszedł do głowy. Czyli po prostu cała seria bez żadnych końców kupnych, tylko cały Ultimate Team, droga do ligi pierwszej, wszystko na wizji, komentarz na żywo. Więc ja to już mówiłem, ale to jeszcze dla tych, którzy tego nie słyszeli i teraz na przykład oglądają ten filmik pierwszy raz.
To see this Lionel Messi.
Teraz tutaj Messi, Fabregas, podajmy tam, Aguero, strzelmy, ale ładnie obronił. Takiej obrony chyba rzadko tak obraniali, po prostu łapali, a jemu ta piłka się wyturlała teraz z tych rąk, wyszła, więc tutaj widać też tą nową obronę. No i naprawdę, dalej jaram się tym całym Next Genem. No widzicie, jak fajnie wyglądają ci ochroniarze przy barierkach, jak fajnie wygląda ten pan kamerzysta, który nam teraz zniknął, ten co tam odpowiedzialny jest za pokazywanie na liczniku tych zmian. No tak, odbiegając trochę od tematu FIFA, całkiem spoko radzi sobie reprezentacja Polski, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata w siatkówce. Odbiegamy od tematu teraz FIFA i w ogóle od tematu piłki nożnej. Nie wiem, czy ktoś z was ogląda, no Polsat niestety zablokował to, żeby te mecze oglądać, jest płatne, można zapłacić. Z tego co wiem, jak jeżeli macie net, musicie zapłacić jakieś 99 zł. Ja osobiście mam UPC, no i płaciłem 79 zł. Więc trochę taniej jest w UPC. Kurczę, znowu się bawię pod tą bramką zamiast strzelać. No i naprawdę to jest dziwne, że zablokowali tego, chociaż za to powinien, według mnie, oglądałem na ten temat filmik Azora. No i on mówił, że za to odpowiedzialny, żeby takie coś transmitować, jest Telewizja Polska, czyli TVP. No i całkowicie się z tym zgadzam, że to oni powinni takie coś transmitować i wszelkie żale powinno się złożyć do TVP, a nie do Polsatu. No, ten co nie ogląda, ten na pewno ogląda w internecie, no chyba że nie jest aż tak jakoś obcykany w tych sprawach, żeby to zobaczyć, żeby to znaleźć. No ale co? Polska gra całkiem spoko, na pewno wiele z was ogląda, jak nie w telewizji, to w internecie, no albo macie też z kolei Polsat, dekoder Polsatu, no i wtedy możecie oglądać każdy mecz za darmo, ponieważ tam dorzucają już od razu te kanały i one nie są płatne. Dobra, skończmy teraz temat siatkówki, zajmijmy się tym meczem.
Oj, nie wyszedł trik. Dobra, wycofanie Aguero. Bo chciałbym zdobyć bramkę, żeby nie było tak jak w tamtym odcinku, że nie było żadnych bramek, żeby coś się działo.
Throw in now.
Więc spróbujmy coś zdobyć. Nie będę już oglądał tych wszystkich scenek, bo już je wszystkie widzieliście. Jak nie na moich filmikach, tych dwóch, co wrzuciłem na razie, to zapewne na filmikach u kogoś innego. Teraz straciłem tą trochę piłkę.
Ibrahimovic.
Ibrahimowicz, właśnie, on jest w tym PSG taki dobry. Ogólnie PSG poczyniło naprawdę dobre zakupy. Tak jeszcze do tematu Ultimate Teama tej serii, no to ja oczywiście na webapie będę handlował. Nie będę wam pokazywał całego tego handlu. Co jakiś czas, aj, przegrywamy. Co jakiś czas będą odcinki z webapu, co udało mi się wytradować, jakich mam zawodników, jak tam są postępy z moim składem. No jeżeli w ogóle ten web app wyjdzie do tego czasu, zanim ta FIFA 15 będzie. Więc ja będę to wszystko wam pokazywał co jakiś czas. No od razu jak wyjdzie web app, to ja włączam nagrywanie. No i zobaczycie tam to, jakie paczki dostałem na starcie. No, tak jak myślę u większości youtuberów, tych, którzy się zajmują tą Fifą. O, dobra. Dobra, Aguero. To nie był Aguero, to był Aguero. On tak dziwnie wygląda trochę tam z góry. No i tryb kariery w FIFA 14 będzie. Na początku będzie to tryb kariery zawodnika, no ale to dopiero później. Jeżeli uda nam się już trochę zrobić tych
Deflected in the way the crowd has reacted.
lig, tych odcinków z Ultimate Teama, no to wtedy dojdą jakieś tam serie, jeżeli tych serii po prostu będzie brakować.
In the league, we get the second half underway.
No bo zamierzam jeszcze 10 października, zaraz jak wyjdzie, kupić NBA 2K15. No i jeżeli chodzi o NBA, no to głównym trybem tej gry jest My Career, czyli kariera zawodnika. No i to też będę chciał nagrywać, a z kolei w NBA też jest taka opcja jak Ultimate Team, więc też będę chciał to nagrywać, ale teraz ładnie tam podał pomiędzy nogami, ale to obronił. No tego by chyba nie obronił w FIFA 14. No to jest też fajnie ta scenka, że tam podbiega do niego Thiago Silva i mu gratuluje tej interwencji bramkarzowi. No i to jest naprawdę, ja gram w demo, no trochę tam grałem, nie? Poza odcinkiem, ale nie zdobyłem jeszcze żadnej, naprawdę żadnej bramki z główki.
Will be fair throw.
Więc to mi się podoba, bo też bramki z główek są taką rzadkością, jeżeli chodzi o normalną, no chociaż może tam czasami z rożnego coś wpadnie, no ale z kolei też bez przesady, bo jeżeli oni to zrobią tak, że w ogóle nie będzie można się trafić bramki z rzutu rożnego, to będzie trochę dziwne, ale z kolei lepsze to, niż żeby tylko bramki padały z rzutów rożnych.
Keeping the ball, and the opponents come in strongly.
No i teraz znowu zająłem się gadaniem, a nie skupiam się na meczu.
No ponieważ nie chcę, żeby nic nie było słychać i tylko to, żeby było widać, jak gram, też chcę trochę poopowiadać wam o jakichś różnych sprawach, no bo takie odcinki są po prostu ciekawsze. No ale wychodzi to na niekorzyść wyniku tych meczy. Więc teraz pozwólcie, że będę tam trochę komentował, ale skupię się bardziej na tym, jak gram. O, teraz akcja. Jest, jest gol. Myślałem, że będzie spalony. No na szczęście nie było. O, co to za cieszynka? Nie widziałem tej cieszynki.
Well, the defence and I think they've caught him off guard there.
A, ty, jakie fajne! Ja się zacząłem cieszyć, a tu był spalony.
Another angle on it, Alan. Well, it looked like the and the run spot on.
Ty, ja tego nie widziałem. Ale zarąbiste, widzieliście to?
Defence
Strzeliłem gola ze spalonego, zawodnik zaczął się cieszyć
Could be a yellow card here for that foul.
i nagle to przerwa. Ja się zdziwiłem, co to za cieszynkę on robi, a on się przestał cieszyć, bo sędzia odgwizdał spalonego. To jest naprawdę super. No kolejna rzecz, którą odkryłem teraz pierwszy raz. I kolejna rzecz, którą odkryłem i naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba. To są takie małe rzeczy, no ale naprawdę poprawiają o wiele, o wiele mocniej grę. No i teraz Messi. Kurde, oddaj ten strzał. No i dupa.
For a goalkeeper in a situation like this,
Sam na sam zepsułem akcję, bo chciałem zrobić coś ładnego znowu. No może zacznę strzelać bramki, niż próbować robić jakieś ładne akcje, bo nie za bardzo mi to wychodzi.
Probably get to the point where the strikers feel they're not going to be able to score. Inspired form. Alba.
Kto to jest? To jest Royce. A, właśnie, Royce też jest dobry.
Paris Saint-Germain love to attack.
Sprawdźmy jego strzały z dystansu.
They're
No, blisko, tylko trochę mało mocy w tym strzale było.
going to be a defence, I think. Everybody behind the ball. Hold on.
No ale Royce też jest bardzo podobny do siebie w rzeczywistości. No ale bardzo, bardzo mi się podobało to, co było właśnie teraz w tej bramce z Aguero. No to było coś fajnego. O, teraz znowu Aguero, czyżby teraz już zdenerwowany może zdobędzie bramkę. O, schodzi, schodzi, schodzi. I czyżby? Tak, jest. Teraz to już był gol. Ale fajnie to wygląda, jak on się tak cieszy. Jest, o chorągiewka. No to jest po prostu coś cudownego. Te wszystkie bramki, ten dribbling, jak on trzyma tą piłkę, jaka to jest kontrola. Fajnie to wszystko wygląda. No i te powtórki w zwolnionym tempie, no to widać emocje, naprawdę te emocje, które dodali do tych zawodników, są czymś po prostu cudownym. To jest fenomenalne. No, nie mogę się doczekać normalnej wersji FIFA. Myślę, że będzie to naprawdę wspaniała gra. O, dobrze, teraz ślizg. No, nie wiem, czy to był faul. O, i zobaczcie tutaj te przepychanie się zawodników, no to jest naprawdę, naprawdę to jest super. Ojej, że teraz to może być gol Ibrahimowicza. Ja tam postawię tego, o kurde.
Ła, ładnie obronił. Reina naprawdę dobrze się spisuje na tej bramce. No i strasznie, ale to strasznie jaram się tą grą, która teraz ma wyjść, tą FIFA 15. No nie mogę się doczekać tego 27 bądź też 25, zależy jak dostanę grę, bo chyba będę chciał, chyba kupuję grę na move.pl, ale teraz blisko było, aby nam zdobył bramkę. No i by było trochę nieciekawie. Dobra, 80 minuta. Mamy jeszcze 10 minut tego czasu komputerowego. No i jeszcze starczy nam chyba tego czasu na to, żeby zrobić jakąś ładną akcję. No tutaj już Royce biegnie. A ładnie wyszło. To jest bardzo łatwa sztuczka do wykonania. Wystarczy dwa razy kliknąć w gałkę i ona wychodzi. A jest całkiem spoko. O, i teraz nie wyszło. Luis mi niestety zabrał piłkę, ale jeżeli ktoś robi na przykład ślizgi, chcecie odebrać piłkę ślizgiem, tak jak ja teraz to zrobiłem Lukasowi, no to naprawdę przydatna ta cieszynka. Jak dobrze wyjdzie, to wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. Oczywiście mówię w meczu.
Trying to get behind the defenders to get in a good cross.
Oj, teraz tutaj groźnie, trochę się
Here is a chance.
zaprzestałem mówić, no ale nic z tego nie wyszło. No 89 minuta, jakbyśmy przejęli piłkę z tego rzutu rożnego, to jeszcze mamy szansę zrobić jakąś akcję, no a teraz się to udało. Mamy teraz piłkę Aguero. No dobra, jest sam. Ruletka.
Here they come again. Another attack in the closing stages.
Ale no, to był faul.
Gone in strongly. He's got the clearance away.
To był, myślę, faul.
Zlatan Ibrahimovic.
I się nie udało zdobyć bramki, bo zostaliśmy sfaulowani. Niestety sędzia znowu tego nie odgwizdał, ale to też jest jakiś tam element tej realistyki. No i co, mecz się kończy 1-1, bramki były. No i była fenomenalna reakcja Aguero po zdobyciu gola ze spalonego. No to jest po prostu super. Czy tutaj jest ta pudło Aguero? Aguero, Aguero, pudło.
Two teams
Sztuczka techniczna nie, ale ja chciałem zobaczyć to pudło.
What it's about.
Aguero, Aguero, gol. To nie.
You always want
Nieuznany gol. To jest to. No zobaczcie jeszcze raz na tą fenomenalną reakcję.
teams can claim to
No był ewidentny, no spalony był. Ale zobaczcie na to, jak dodali tą realistykę. Widzicie, tutaj jest gol, Aguero zaczyna się cieszyć. No po czym sędzia odgwizduje, że był to spalony. No i zobaczcie na jego decyzję. No to jest fenomenalne. Tak mi się to spodobało, że mógłbym to oglądać ciągle. No po prostu coś wspaniałego. No ale co, to by było na tyle. Tym razem ramki były. No przeważaliśmy, mogliśmy to wygrać, nie udało się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z FIFA Demo. Może już w końcu będzie następny odcinek na kanale, to będzie odcinek z web appa. A więc co? Czekajcie, jeżeli web app będzie dzisiaj, to dzisiaj zobaczycie po prostu dwa odcinki. Ja się z wami na tyle na razie żegnam. Trzymajcie się, cześć!